No było widać w tym meczu jeszcze ostatnim ligowym z Pogonią, że grał trochę lepiej i, i miał taki czas, gdzie, gdzie trochę te przebłyski pokazywał. To nadal było za mało, żeby go tak jakoś pozytywnie ocenić, ale po tym meczu z Pogonią miałem taką nadzieję, że, że coś pokaże na tym Gibraltarze, jak już dostał szansę od trenera. A tutaj widzimy, że wychodzi na takiego przeciwnika, jest totalnie pogubiony, przez cały mecz nie ma żadnej jakiejś takiej wizji zrobienia czegoś z niczego, co jest najważniejsze na tej pozycji ofensywnego pomocnika. I tak jak mówiłeś, no, kiedy widziałeś Souzę i Golizadeha, nawet jak był trudniejszy czas, to od początku było widać w, w nich tą jakość. Tutaj tego mocno brakuje. Rodriguez jest chaotyczny i, i oblał ten test. Oblał ten test bardzo mocno. Nie, nie dźwignął tej odpowiedzialności za tą dziesiątkę i jest jednym z tych piłkarzy, którzy byli najbardziej przegrani. I dla mnie jeszcze kolejna zła decyzja podjęta przez Frederiksena, już jeśli chodzi o samo zarządzanie tym meczem, to było to, że Rodriguez nie, nie zszedł z boiska po pierwszej połowie.